Dziesięciu oraz dwie liczby z dwunastu. Można je typować samemu lub grać metodą na chybił trafił. Powodzenia. W Ekstrapensji codziennie do wygrania jest pensja na lata. W zależności od wysokości stawki w grze to może być nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Zapraszam na losowanie Ekstrapensji. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejne ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. pięć, siedemnaście, trzydzieści trzy, trzydzieści, dwadzieścia trzy. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba trzy. W Ekstrapensję mogą Państwo grać z ekstrapremią. Zdobyta premia wypłacana jest od ręki, może być warta od stu tysięcy aż do miliona złotych. Losowanie ekstrapremii już teraz. Zapraszam. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejne ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. dziewięć, cztery, jeden, dwadzieścia, dziewiętnaście. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest liczba cztery. Wyniki losowania oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Na tej stronie zagrają też Państwo online w gry i gierki Lotto. Granie przez internet jest bardzo wygodne. Można grać codziennie o każdej porze i z każdego miejsca w Polsce. Bardzo polecam. Nasze spotkanie dobiega końca. Zapraszam Państwa w imieniu Konrado Moreno na jutrzejsze wieczorne losowania. Rozpoczną się jak zwykle o godzinie dwudziestej drugiej, a będzie można je obejrzeć na antenie T V P trzy lub w internecie, na stronie lotto kropka p l i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Dobrej nocy.
Gdy grasz w gry Lotto, stajesz się kimś wyjątkowym.
Maestro, dziękujemy.
Poproszę zdrapki.
Stajesz się supergraczem. Masz moc, by wspierać polską kulturę i sport. Graj w gry Lotto i spełniaj własne marzenia.
Podwieźć was?
Graj w punktach Lotto, w aplikacji i na lotto kropka p l. Gdy grasz, wszystko gra.